Dzisiaj omawiać będę książkę nietypową, która gdzieś przypadkiem parę lat temu wpadła mi w ręce. Uwaga, jest to Harlekin, Kate Walker, Recepta na szczęście. I mówię, jakiś czas temu wpadło mi w ręce kilka takich książeczek, jakby część śmierdziało po prostu nie tylko niskim poziomem literatury, ale po prostu śmierdziało fizycznie, więc musiałem je wywalić. Ale parę, dwie w zasadzie zostawiłem sobie tak z ciekawości, żeby zobaczyć, jakby wczuć się w rolę tak, jak to w latach dziewięćdziesiątych tutaj w, w Polsce um, wprowadzano nam tę, tę kulturę popularną i ten romantyzm a la Americana, właśnie w tej postaci tych harlekinów, które, które nas tutaj zalewały po prostu na potęgę. I z tyłu sobie tam doczytałem, jak, jak to w ogóle finansowo było rozwiązane, bo można było sobie w prenumeracie z, zakupić e, chyba osiemnaście książek na kwartał. osiemnaście książek na kwartał w ogóle to jest fajny wynik. To też pokazuje, że jakby no w tym całym rozgardiaszu jednak ludzie chyba sporo czytali, skoro tego typu pakiety można było zamawiać i widocznie to zamawiali, bo tych książek, mówię, do dzisiaj jeszcze można sporo znaleźć. Ale jak to cenowo w ogóle wyglądało, bo uwaga, te osiemnaście książek za kwartał to kosztowało trzysta dwadzieścia pięć tysięcy. I to są jakby cena z, ceny z września dziewięćdziesiątego trzeciego roku. I tak sobie posprawdzałem, że średnie wynagrodzenie wówczas to było cztery miliony dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, a jak sobie to przeliczymy na prenumeratę roczną, to wynosiła prenumerata roczna milion trzysta, czyli ponad jedną czwartą przeciętnego, przeciętnego, nie, nie zwykłego, tylko przeciętnego wynagrodzenia, które wiadomo zawsze gdzieś tam jest trochę wyżej. Jedną czwartą miesięcznego wynagrodzenia kosztowała prenumerata tych książek. Jakby okej, to było osiemnaście razy cztery, bo nawet nie wiem ile to do końca jest, ale ten, ale to była spora ilość książek, ale no jakby jakość tych rzeczy, no zaraz sobie o tym opowiemy, bo, bo to jest też taka, bym powiedział, trochę aberracja, że za jedną czwartą pieniędzy, za jedną czwartą wypłaty ludzie poświęcali tyle pieniędzy, żeby dostać takie po prostu gówno. Także zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka, będzie się działo. Ta opowieść jest zdrowo pokręcona, bo poznajemy główną bohaterkę, która ma chyba stuzin imion, jakby, no żartuję, ale jakby jest Liz, poznajemy ją jako Liz, która umawia się na randkę ze swoim jakimś znajomym, z którego poznała z którym utrzymywała listowną znajomość i to jest ich pierwsze spotkanie, tak się dowiadujemy jakby na początku, po czym dowiadujemy się, kiedy mężczyzna się spóźnia, że ona mówi, on tak zawsze. I że tak myślimy, kurczę, jakby o co kaman, skoro jakby pierwszy raz się spotykasz, to skąd ty wiesz? No i tam, yy, no to, to są jakieś tak wrzucane takie gdzieś tam, rzucane co jakiś czas jakieś haczyki. I w pewnym momencie orientujemy się, że, yy, że oni się znają, że tak naprawdę oni byli kiedyś małżeństwem dawno temu, bo dziewięć miesięcy temu. No i ta sytuacja się rozwija dalej, równie realistycznie, bo dziewięć miesięcy temu Liz, Elizabeth, Beth i jeszcze tam parę imion chyba ma, bo generalnie jakby coś tam nie stykało z nią, ona ma dwadzieścia sześć lat. dziewięć miesięcy się nie widzieli. No i ten gościu po tym spóźnieniu paru minutowym mówi: Beth, Elizabeth, coś tam? To ty? To ty? Kurde, dziewczyna ma dwadzieścia sześć lat, przez dziewięć miesięcy się nie widzieli i tumanie nie, nie, rozpoznaje, nie rozpoznajesz jej? Jakby to trzeba być naprawdę chyba... To tam, tak sobie pomyślałem jako pierwsze, mówię, to tam naprawdę w tym małżeństwie musiało coś nie stykać, skoro albo po prostu ten gościu jest, nie wiem, jakimś, jakimś debilem, że po tych dziewięciu miesiącach nie rozpoznaje jej, nie? I dalej lecimy, bo dalej się robi jeszcze ciekawiej, bo gadka się tam nie klei, Elizabeth tam mówi, że ona jest teraz e, e, bizneswoman, e, sekundkę, sekundkę, czy tutaj będzie cytat? E, aha, nie, nie ma cytatu. I ona stwierdza, że teraz jest y, po tych przejściach, że, że została przez życie sterana i tak dalej, y, cierpienia y, większe i głębsze niż studnia artezyjska i teraz jest bizneswoman. I sobie myślimy, kurczę, jakby okej, działcha pokazała mu, pokazała mu faka, poszła w swój biznes, nie wiem, jest potentatem finansowym, jest, zarządza jakimiś, kurczę, funduszami hedge'owymi i no jest bizneswoman, nie? No ale zaraz po chwili się do, dowiadujemy, że po prostu ona jest na J D G, jednoosobowej działalności gospodarczej i po prostu tłumaczy książki. Jakby spoko, jakby, no nie nazwałbym tego bizneswoman, ale no, no jakby ta cała opowieść jest właśnie taka, że dostajemy na początku y, jakiś taki pakunek, w którym w środku jest y, coś mniej nobliwego. I y, jakby spoko, ale no to po co, po co, po co ta cała otoczka, nie? I w trakcie spotkania mamy tutaj takie rozkminy, które są, yy, znaczy tutaj mamy tych znajomych, nieznajomych. Najbardziej irytowało ją, że kiedy go w końcu ujrzała, nie potrafiła oderwać oczy, oczu od tej przystojnej twarzy, jasnoniebieskich oczu i pełnych kapryśnie wygiętych warg. E, lecimy dalej, bo tutaj będzie sporo jeszcze ten. E, Liz Neal brzmiało dużo lepiej i było o wiele odpowiedniejsze dla młodej, energicznej bizneswoman. Kobiety, która sama decydowała o swoim życiu i doskonale obywała się bez mężczyzn, kobiety, która wiele wycierpiała i wyszła z tego zwycięsko z uśmiechem na twarzy.
Fajnie to, jakby nie wiemy, co wycierpiała, nie, nie, bo, bo, to, bo to oczywiście nie pada. Jest sporo, sporo właśnie tych zawirowań, że wycierpiała i teraz sobie radzi bez mężczyzn, nie? Tylko że zobaczmy, przez dziewięć miesięcy, dziewięć miesięcy temu coś się stało, rozstali się z mężem, utrzymywali korespondencję i teraz raptem po tych dziewięciu miesiącach, przecież to jest kurczę, nie wiem, no nawet nie rok akademicki i oni się już znowu spotykają, ale wytrzymała dużo bez mężczyzn, nie? No, no fajnie, fajnie, fajnie to brzmi. E, mężczyzna też jest w ogóle świetny, bo jest takim samcem alfa i mówi jak, jak z książek o mężczyznach, o samcach alfa. Mam świetny wóz i lubię prowadzić. No, <laughs> no fajnie, jakby ty, ty, takich klisz i schematów, które są jakby tak tutaj ubrane trochę w imiona głównych postaci, jest, jest multum, bo tak ta Liz, Elizabeth Bett drży na sam, na sam widok Richarda. I te sceny są trochę takie jakby właśnie, bym powiedział, znowu tak jak mówiłem, kiedy opowiadałem o książce o Katarzynie Michalak, jakby tak trochę z filmów porno, tylko ktoś tu powiedział, że to jest romantyczne, nie? I dużo jest tutaj takich właśnie wciskania w określone role społeczne, ta jakby jak należy je rozpoznawać, odgrywać i które są, role są w kolei, bo tutaj brzmi to naprawdę super absurdalnie. Po jakimś tam spotkaniu u kolegi wysła, Liz wyszła z Richardem na spacer, no i tam jakby coś tam z, zaiskrzyło, pocałowali się. I uwaga, Liz posłusznie rozchyliła usta, zrozumiała, że to właśnie to, czego zawsze szukała, że oto odnalazła swoje miejsce w ramionach tego mężczyzny. Oto, na oświetlonym blaskiem księżyca skwerku, przed przepiękną średniowieczną katedrą spełniały się jej dziewczęce sny i marzenia o wielkiej miłości. E, jakby zrozummy sobie jedną rzecz, jakby poznała gościa na kolacji, wyszli, pocałowali się, a ta odpaliła film w postaci Big Love Forever, zawsze o tym marzyłam, jest fajnie. Pocałunek czasem jest pocałunkiem, ale w Harlekinie tutaj to, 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 się, to się dzieje dużo, to wszystko idzie du- dużo dalej, to jest dogięte na maksa i ja mam wrażenie, tak jak też opisywałem to w, u Katarzyny Michalak, że to jest jakby takie pornografia dla kobiet, że tylko tutaj zamiast pornografii, że jakby w pornografii męskiej jest tak, że e, jest kobieta, mężczyzna, e, przychodzą, nie wiem, spotykają się, nie wiem, powiedzmy to jest ten hydraulik i nagle e, mówi, o coś tam ten i, i nagle no, dochodzi do stosunku. A w pornografii kobiecej to wygląda tak, że jest mężczyzna, jest kobieta, spotykają się, zaczynają rozmawiać, bam, jest związek, nie? Że tutaj jest jakby inny, inny klucz, ale zasada jest ta sama, że po prostu Jesteśmy spragnieni tutaj, mówię, trochę, trosze, czegoś troszeczkę innego, ale ten związek jest jakby czymś takim, taką kotwicą, która nas fabularnie gdzieś tutaj ciągnie przez, przez kolejne strony i no, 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 no spoko, nie? Jakby to, tak, tak, to, tak to działa w Harlekinach, ale czy tak w życiu to działa, to, to, to myślę, że troszeczkę inaczej. No i jeszcze potem się dzieje coś takiego, że ona, to, to spotkanie kończy się fiaskiem, oni się roz, rozchodzą, Beth wraca do domu, ma totalną migrenę, no i Richard się następnego dnia pojawia, Beth leży, kurczę, nie jest w stanie nic zrobić, leki jej się skończyły, no i Richard tę maszynę, którą lubi prowadzić, chwyta, no bo facet lubi powodzić, jest sam, samcem alfa, jedzie do lekarza, odbiera te leki, przywozi, e, e, kładzie ją do łóżka, daje jej te, te, te leki, kiedy dochodzi do siebie, podgrzewa zupę, e, daje, karmi ją tą zupą, no i generalnie jakby zatroszczył, zatroszczył się o nią i no myślimy, że no facet jednak może jest w porządku, a tutaj monolog dziewczyny, który się pojawiał. Richard był dla niej taki dobry, zaopiekował się nią, kiedy zachorowała, przywiózł lekarstwa, podgrzał zupę, a ona? Ona nawet mu nie podziękowała. I to, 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 ta wyliczanka też fajnie brzmi, że e, zaopiekował się nią, podgrzał zupę. Jakby, kurde, jakby to był jakiś największy Samarytanin. Nie, nie musiał, on jej nawet nie musiał zrobić. On wyciągnął ją po prostu z garnka, przesunął na piekarnik, postawił, podgrzał i, i podał. I ona tutaj jakby dla niej to, to stanowi jakby tak, jakieś takie doświadczenie, że on zrobił coś dla niej wyjątkowego. Yy, to jest, to jest super mężczyzna. Jakby, tak muszę pogadać z żoną, nie? Bo, bo, bo to naprawdę jest e, zabawne. I potem się okazuje, że Liz jest po prostu walnięta, że ona jest pod wpływem matki, która nienawidzi mężczyzn po odejściu ojca i tę swoją nienawiść do mężczyzn jakby przełożyła na córkę, która no, jest dobrą córką, więc, więc tę nienawiść sobie jakby wchłonęła i dzieli się nią z, z innymi, a w zasadzie tutaj z Richardem. I Liz uważa, że tak nie jest, że ona jest okej, ale jej matka, no mówię, nie, nie uznaje Richarda i Richard jej mówi w końcu: muszę pogadać z twoją matką, bo mówię ci, dziewczyno, twoim życiem steruje twoja matka. Otwórz się na innego, na, na, na ludzi, na mnie. Liz się zastanawia i mówi: wiesz co, kurczę, a może masz, może masz rację? Potem rozmawia z siostrą Richarda i też jakby to też dochodzi do, do tego samego wniosku. No i e, ona potem wspomina wspólne życie, to, że jakby no okej, ona chciała być szczęśliwa, ale że się spalała, że Richard prowadził tę dużą firmę, on był tam architektem wziętym i tak dalej, a ona tam musiała być taką kurą domową, gotować, szykować i chciała być taka jak siostra Richarda, która, której wszystko lekko przychodziło. Jej dom był zawsze zadbany, Posiłki były najlepsze, najbardziej wykwintne i tak dalej. No i Liz się spalała w tym, że chciała robić tak samo jak siostra Richarda, tylko była na tyle głupia, że nie wiedziała, że siostra Richarda ma pomoc. I ona w pewnym momencie jakby rozmawia z siostrą Richarda i ona mówi: ej, ale ty nie wiedziałaś, że my mamy pomoc? Ty to wszystko sama robiłaś? I ona mówi: naprawdę? I się okazuje, że w takim razie Richard też się orientuje, że ona się orientuje i jeszcze tam dochodzi właśnie to wydarzenie sprzed dziewięciu miesięcy, to się okazało, że ona kiedyś była zmęczona właśnie po gotowaniu, a Richard miał ochotę na, na seks i ona najpierw powiedziała, że nie, potem, że tak, potem stwierdziła, że jednak powiedziała nie i się pokłócili i ona odeszła. I generalnie pogadali, się wszystko wyprostowało i żyli długo i szczęśliwie. No i recepta na szczęście z tej książki, jaka wynika, no to, że e, warto rozmawiać i się zapytać szwagierki, czy ma pomoc domową, a, a nie zarzynać się w kuchni. No i reasumując, ta książka jest po prostu beznadziejna, jest schematyczna, te niektóre opisy, rozkminy, jakby ta cała fabuła, tak jak ją opowiedziałem, jest po prostu absurdalna i e, no tutaj nie było się, no, nie, nie było się czego uchwycić, nie dało się tego sensownie czytać. Mam wrażenie, że jakby, że tak długo dochodziłem do siebie po chorobie właśnie, bo w tym czasie czytałem to, to, tę książkę i to chyba mnie dowaliło, dobiło do, do gleby. I ja chwyciłem za, za tego Harlekina, żeby jakby trochę poszukać, jak na, na przykładzie jakiegoś właśnie takiego, czegoś takiego taniego, prostego pokazać, jak działa schemat opowieści romantycznej, ale no tutaj nie byłem w stanie, bo, bo po pierwsze oni się znali, jakby, bo, bo, bo te zawirowania były tak absurdalnie głupie. I no postaram się wrócić do tego za jakiś czas, a, ale na razie muszę sobie zrobić przerwę od takich rzeczy, bo naprawdę tego w dużych dawkach nie można sobie tego dozować. Także przestrzegam przed lekturą tych rzeczy. No i tyle na dzisiaj. Daj proszę łapkę w górę, jeżeli Ci się podobał ten materiał i zasubskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych treści. Dzięki, cześć.